Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na vloga. Będzie to vlog z Ecco Walkathonu. Już widzicie tutaj na pewno w tle plakat. A tam widzicie, tam, to Luiza. Zaraz pójdę Wam pokażę, jaką miejscówkę super sobie zrobiłyśmy, bo spotkałam się właśnie z Luizą, tak jak w zeszłym roku byłyśmy razem na Ecco Walkathonie, tak i w tym roku postanowiłyśmy się wybrać.
Dotknęliśmy po raz pierwszy po półtora miesiąca czasu.
A tu mamy taką fajną miejscóweczkę.
No naprawdę.
Zobacz, balony uciekają.
Gdzie? Aha. Chcecie zobaczyć, jak balony uciekają? Nie wiem, czy będzie widać. O, widać!
Razem powód. Sami widzieliście, że i Dominika, i Igor z jakim wigorem się bawią i korzystają z dzieciństwa, ale...
To jest straszne, słuchajcie, naprawdę mega hardcore.
Szkoda słów po prostu.
No, w zeszłym roku byłyśmy szłyśmy 10 kilometrów dla niedźwiadków, a w tym roku niestety jest wersja dla zwierząt, dla pingwinków, ale tylko dla dzieci.
Dla niedźwiadków. Ale dla dzieci
A niestety nie załapiemy się.
nie pozwolą nam tak, że będziemy musiały wybrać którąś z dwóch pozostałych akcji, co mi tak w sumie się nie podoba, bo ja tylko dla zwierząt chciałam tutaj przyjść i ucieszyłam się, jak zobaczyłam, że są pingwinki, a tu tak o.
No, ja też w sumie. Ja też, a potem...
No, miałyśmy iść na tą mniejszą trasę, ale chyba nam nie pozwolą wykonywać tych zadań.
No cóż. Jeszcze się dowiemy, to może będzie zabawnie. <laughs>
<laughs> Jak trzeba będzie się w taki, wiesz, klocek zmieścić, przejść jakąś rurką.
Ja będę nagrywała Luiza, Luiza nie.
<laughs> No dobra, no co, skurczy się człowiek, no.
Spoko. Torba mi spada. A, dobra.
No, skurczy się człowiek, no co.
No dobra.
O.
I to właściwie byłoby na tyle na ten czas, nie?
Zobacz, zobacz, jakiś mnich idzie. Z jakąś włócznią, nie? To chyba jakiś Jedi jest. Chodzi tutaj niesamowicie dużo Jedi. Ten ma nawet damską torebkę, słuchajcie. Słuchajcie, zapraszam was na strój dnia Pauliny. O, proszę, proszę jak się wdzięczy, proszę jak się wdzięczy. No.
Dostałyśmy takie ładne baloniki.
To znaczy Paulina powiedziała, że ma dwójkę dzieci, wiecie. <laughs> Ona i ja.
Nie, pani dała nam, dużym dziewczynkom. Dobra, strój dnia to tak na szybko postaram się. <laughs> Buty moje naj, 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 najulubieńsze, czyli Clarksy Funny Dream.
Buty, buty.
Spodnie to są z F&F-u, kupione chyba w zeszłym roku. Bluzka to Only, pod spodem New Yorker, a koszulka Aleksandra McQueena. Nie koszulka, Jezu, chustka.
Prawie to samo, jak zawiążesz.
Whatever.
Tak.
<laughs> Okej, to tak mniej więcej byłoby na tyle. I oczywiście też mam plecaczek.
Obrót. O, piękny plecaczek.
No i oczywiście moją torebkę, bo jeszcze się nie przepakowałam do nowej.
Słuchajcie, i tu jeszcze, jeszcze tu! O, jeszcze tu!
No i to tak mniej więcej byłoby na tyle.
Skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej, twarda skała. Ja mam dodatkowy instrument. Hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch nie zmięknie.
Dałam, to mi palec między palcem. Ale
Z tyłu pałacu na wodzie. Pochodźmy sobie trochę po tym parku, wiesz co, jak wrócimy. Może coś ciekawego będzie.
Wolna, mogę żyć tak jak chcę, nie muszę się za maską chować. Ten właściwy rozpoznał mnie, ten jedyny, ten prawdziwy, ten właściwy pokochał mnie. Ja też tak chcę zakochać się, tak bardzo zakochać się chcę. Ten jedyny, ten prawdziwy, ten właściwy pokochał mnie. Dzisiaj już nowych pragnę zdobyczy i nikomu nie tłumaczę się. Biegnę na randkę, tak sobie życzę. Zrozumcie mnie, zrozumcie mnie. Ten jedyny, ten prawdziwy, ten właściwy pokochał mnie. Ja też tak chcę zakochać się, tak bardzo zakochać się chcę. Ten jedyny, ten prawdziwy, ten właściwy pokochał mnie. Ubiorę się wszystkim wbrew. Tak najjaśniejsza pani. Czeszę się tak jak chcę. Tak najjaśniejsza pani. Makijaż ostry albo nie. Tak najjaśniejsza pani. Buty tamte albo te. Tak najjaśniejsza pani. Weź mi to, tego nie. Ma już wszystko, czego chcę. Biegnę na randkę. Biegnę na randkę. Biegnę na randkę.
Randkę. Adieu!
A ja tak się będę wlokła na tył. Możesz teraz wziąć na tył.
Ale uśmiechnij się ładnie teraz. I pomachaj ładnie.
Żartowałam. <laughs> Wcale nie jestem aż tak bardzo zmęczona. To już jest co?
Ostatnia prosta.
Tak.
I już kończymy. Finiszujemy. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że słyszałam, że za każdy kilometr, który przeszłyśmy, a przeszłyśmy ich 10, to za każdy kilometr każda z nas dostaje 4 zł na wybraną fundację.
Tak.
Tylko tyle chciałam powiedzieć.
Proszę bardzo. A weź go czart, weź go czart. Weź go czart. Małgośka.
A zwrotkę?
W sadach i pachnie zielony dym. Późno już, gdy pójdę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z nim. Lub ślub idą święta. Pewnie rosną im już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest moich snów. Małgośka lubił mnie, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
No i jesteśmy, dotarłyśmy. Tak wyglądamy. I już kończymy.
O matko, przewracam się. To z tego rozpędu, bo ja chcę iść dalej, metę przejść po prostu.
Tak, tak. No i już jesteśmy prawie, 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 prawie na samej mecie.
Bardzo bliziutko.
Także jesteśmy z siebie bardzo dumne, prawda?
Bardzo dumne, bardzo.
I bardzo zmęczone trochę. Bardzo zmęczone trochę.
Trochę bardzo zmęczone.
Okej. Poza tym, że byłyśmy na Ecco Walkathonie, język mi się plącze z Luizą, to standardowo jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku się poznałyśmy z Luizą, tak naprawdę, także to nasza rocznica, <laughs> to wymieniłyśmy się również na prezenty, powiedzmy sobie. Luiza u siebie pokazała swoje prezenty, na pewno możecie zobaczyć u niej. A jak chcecie, to teraz możecie zobaczyć, co ja dostałam od Luizy.
Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo się starałam, żeby wszystko było nietestowane na zwierzętach.
Uwaga! Jezu, ile rzeczów! <laughs> To są płatki na oczy, tak?
Tak.
Tak. Truskawkowe płatki na oczy. Mam takie pomarańczowe. Nie mam truskawkowych, cieszę się bardzo.
O. O.
<laughs> A to jest, ole fajnie, 14-dniowa terapia rozświetlająca i to są ampułki do włosów. Jezu, ile to jest rzeczy!
To ci mówiłam.
To jest odżywka Artego.
Ciągle przybliżam i oddalam, już przestaję. Bo się ludziom w głowie.
Okej. Regenerujący peeling i pielęgnująca maska parafinowa to jest też Marion.
Większość Marion.
To jest eliksir do pielęgnacji skórek i paznokci. To jest kuracja z olejkiem arganowym. To jest coś, o co bardzo prosiłam Luizę, bo nigdy, nigdy nie miałam błyszczyka z Maka.
Już masz.
<laughs> I już mam. To jest mój pierwszy błyszczyk z Maka od Luizy. Teraz dalej. Dalej to jest kolor... Tak, to są dwa lakiery do paznokci z Essence. Jakoś troszeczkę to oryginalnie wyglądają.
<laughs>
<laughs> I to zapewne bransoletka jest, jak się domyślam.
Mhm.
A to? A, róż w kulkach z Lemaxa.
Róż. Bo ty jesteś różowa, ja pomarańczowa.
A to jest eliksir prostujący włosy.
<laughs> Też z Marion.
Nie miałam też takiego. Tak, też nie, nie miałam nigdy.
Miałaś, tak? A, nie miałaś.
Coś tu jest zagrzebane. Coś tu jest zagrzebane w torebce.
A, to jest mój ulubiony zmywacz do paznokci.
I to jest zmywacz Sensique, to jest z natury zapewne.
Tak, tak.
I to jest,
Mangolia.
tak?
Mangolia?
O zapachu magnolii.
Magnoli. Prawie to samo.
<laughs> To jest komin. Różowy komin.
No jaki by inny.
I to zostawiłam na koniec, bo ja zawsze lubię na koniec zostawiać wszystko, co jest takie bardziej wow!
<laughs> Nagrałam.
Nagrałaś to? <laughs> Wow! Ale się cieszę, strasznie się cieszę.
I to są, słuchaj, naturalne agaty.
Jeny, ale śliczna jest naprawdę, wiecie co? Ale najśmieszniejsze jest to, że tak sobie ostatnio zaglądałam na stronę Goti i myślałam o jakiejś bransoletce z kuleczek, że może bym sobie kupiła, a tu taka niespodzianka, Jezu!
Czytam w myślach.
Także to już wszystko, nie ma nic więcej. Bardzo, bardzo dziękuję Luizie. No i bardzo, bardzo się cieszę, jeny, jak się cieszę, jak małe dziecko. <laughs> No dobra, <laughs> to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Ja już pewnie to będzie tyle z tego Ecco Walkathonu, bo już pewnie nie będę nic więcej wstawiać, także żegnam już się z Wami. Było ogólnie bardzo fajnie, mam nadzieję, że dobrnęliście do końca tego filmiku, bo pewnie będzie bardzo długi. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną jesteście, że komentujecie, że w ogóle subskrybujecie mój kanał i że w ogóle chcecie mnie oglądać. I tyle. Jeszcze raz i tyle. I nie mogę się z Wami w ogóle pożegnać. Okej, dobra, to kończę. Na razie. Pa!
Pa!
Prawie zepsułam. Czekaj, to ja tak... Jak to się zakłada? Tak? Nie, do góry nogami, <laughs> czekaj.
Dobrze, że nagrywam.
Czekaj.
Bardzo dobrze.
Tylko muszę sobie powiększyć. Aha, to się tak powiększa. Proszę się zamienić, ale to gdzie? To gdzie ja mam to? Tak?
Aha.
Tak?
No jakoś tak.
Ale to się nie lepi.
Bo tam rzep jest trochę krótki.
Może nie spadnie.
Pokaż, jaki masz ładny plecaczek. Nogi nie widać, bo jestem za blisko, no coś ty.
A to dobrze, bo mam buty straszne.
Buty.
Brata! Brata!
Piękne buty.
A skarpetki taty. Proszę się nie śmiać. Proszę się nie śmiać, bo ja nie ten. Naprawdę.
Ja nie ten, nie co.
Nie mam adidasów i skarpetek.
Masz adidasy, kupiłaś w zeszłym roku.
Mam, ale to takie tetrowe to.
Cyfrowe.
Takie wiesz, tetrowe. Z kartonu, no to... One zaraz by się rozpadły, jakby popadało. Powiem ci, że wyjątkowo ładnie w tych kamerach wyglądamy. <laughs> Naprawdę, no nie?
Żart.
Okej. <laughs> Jest z jakąś włócznią, nie? To chyba jakiś Jedi jest. To jakiś Jedi był.
Normalnie... Przystojny chociaż ten Jedi?
Długowłosy to przystojny, to przystojny.
No to lipa, lipa. Ja nie lubię długowłosych.
Nie lubisz długowłosych? O Boże, ja uwielbiam.
No to ma...
No to już znaczy nasze preferencje. <laughs> Numery podamy na dole.